Jakie są najczęstsze problemy, z jakimi przychodzą do ciebie dziewczyny?
Wewnętrzny krytyk, który im strasznie dopierdala.
Mhm.
Porównywanie się. Przekonanie, że jak schudnę, to będzie lepiej.
Mhm.
Że muszę schudnąć, żeby. To są takie trzy najważniejsze. Ale jest też specjalne miejsce w moim serduszku dla mam, które przychodzą i mówią: mam beznadziejną relację ze swoim ciałem, mam córkę i nie chcę, żeby ona też tak miała.
Mhm. No.
Bo no, to jest dla mnie taka kwintesencja matki Polki w dobrym tego słowa znaczeniu.
Tak.
Nie? Dziewczyny, która widzi, że to, jak robi, jej nie służy i wie, że modeluje to swojemu dziecku. I przychodzi z taką potrzebą no, wykonania roboty za dwie osoby, nie?
Tak, tak, tak.
Dwa w jednym. To mnie zawsze niesamowicie wzrusza i uważam, że to jest ogromna odwaga, bo to jest też bardzo ciężkie na początku, nie?
Mm.
Zmierzyć się z tym, że mamy tak, jak mamy, no i że najczęściej mamy tak od swojej mamy, taty, babci czy innych ważnych dorosłych, którzy byli w naszym otoczeniu za młodu.
No pewnie, że tak. Dlaczego twoim zdaniem tak trudno nam się zaakceptować, kobietom w szczególności? No bo ostatnio jak rozmawiałam właśnie z Zuzą z profilu po diecie, to ona w ogóle mówiła, że kobiety właśnie mają tą tendencję do rozczłonkowywania siebie, a mężczyźni raczej patrzą na siebie holistycznie, nie?
Mhm.
Więc jestem bardzo ciekawa, jakby no wiem, że to trochę kultura, nie? Ale <laughs> jestem ciekawa twojego zdania.
Mhm. No tu będzie moja ulubiona nieświęta trójca, nie? Kapitalizm, patriarchat i Kościół katolicki.
O Jezu, no.
No niestety. Bo to, jak była traktowana rola kobiety przez wieki, dalej się za nami ciągnie.
Mm.
A teraz dodatkowo mamy własną kasę, więc można na nas zarobić.
No.
I jednocześnie można nas utrzymać w ryzach. To jest to, o czym pisała Naomi Wolf 30 lat temu.
Mhm.
Że kobiety skupione na tym, żeby być jak najszczuplejsze, jak najładniejsze, są zbyt słabe, żeby walczyć o ważniejsze rzeczy. No bo jak jesteś wiecznie głodna, to nie pójdziesz protestować.
No.
Nie? Jeżeli boisz się wyjść z domu bez makijażu, no to nie pójdziesz walczyć o swoje prawa. Więc to jest narzędzie kontroli.
Mhm.
Ja wiem, że to trochę brzmi jak teoria spiskowa, no ale zastanów się, pewnie masz takie doświadczenia w swoim życiu, chociaż mam nadzieję, że nie. Ile razy odpuściłaś coś, bo nie miałaś się w co ubrać, bo źle wyglądałaś, bo miałaś pryszcza na czole.
Mhm.
Nie?
No, zdarzało się.
Zdarzało się, faceci tak nie robią.
Tak, ale to wiesz co, to jest tak jak słuchałam ostatnio wywiadu z podcastu jakiegoś, gdzie była Martyna Kaczmarek i Martyna powiedziała zajebistą rzecz, że Ile my czasu poświęcamy na makijaż, fryzjera, paznokcie i tak dalej, na dbanie o siebie, w cudzysłowie to ustawię, jakbyśmy ten czas spożytkowały na przykład na naukę języka, na jakieś inne rzeczy, nie?
Mhm. Tak, oczywiście.
Ja się nigdy nad tym nie zastanawiałam.
Mhm.
I jakby to nie jest tak, że ja nagle przestanę chodzić do kosmetyczki, broń Boże, ale z drugiej strony, kurde, no zacznijmy jakby, żeby robić to świadomie, mając świadomość tego, ile ja mam czasu i co jest moim priorytetem w życiu w danym momencie, a nie ustawiać wszystko pod te paznokcie, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
<laughs> Rozumiesz?
I też po co ja to robię, nie? To jest rzecz, o której bardzo często mówi Sonia Kisza z Histerii Sztuki.
Mhm.
Te wszystkie dziewczyny, które mówią, ja się maluję dla siebie. Okej, ale skąd ci się wzięła ta potrzeba?
Tak.
Nie? Czy to jest tak, że na bezludnej wyspie nadal byś się malowała?
Tak.
Ja przypuszczalnie na bezludnej wyspie nadal chciałabym mieć zrobione paznokcie, bo mi się po prostu zajebiście podobają. Ale no raczej już nie chodziłabym na ten laser i wosk i całą resztę, nie?
Tak.
I może nie spędzałabym 2 godzin na nawijaniu wałków na włosy, po to, żeby wszystko klapło po 15 minutach. Mamy takie błędne przekonanie, że te wszystkie rzeczy, które robimy, są wyłącznie naszą decyzją. No ale my się nie wychowujemy w próżni.
Mhm.
Nie?
Tak.
Otaczamy się takimi treściami, jakimi się otaczamy, widzimy te reklamy, widzimy, jak zachowywały się starsze pokolenia, no i siłą rzeczy to powtarzamy.
Tak.
Super, że teraz o tym mówimy, że no właśnie, makijaż może być narzędziem autoekspresji, że możesz szaleć z kolorami i to w ogóle nie musi służyć upiększaniu i wpisywaniu się w ten male gaze, w to męskie spojrzenie i męską definicję piękna.
Mhm. Super, tak. Tak. Tak samo ubrania. Nie musisz już ubierać się do gruszki, do jabłka, do sratka, nie wiadomo do czego.
Tak samo nie musisz się wyszczuplać, o Jezu, tak, jakim owocem jesteś.
Tylko masz się ubrać tak, żeby było ci fajnie po prostu z tym, nie?
Tak, tak, dokładnie. I żeby to wyrażało ciebie i to cię może optycznie skracać, pogrubiać i postarzać, bo to nie jest koniec świata.
Tak. Tak.
Ostatnio jest taki trend w internecie, który mnie strasznie wkurza. Co nosić, żeby nie wyglądać jak ciotka Klotka?
Mhm.
Bo najgorsze, co może być, to mieć 50 lat i wyglądać na 50 lat.
Mhm.
I znowu wiem, że za tym są dobre intencje i laski, które lubią ubrania i mają fajne pomysły.
Tak. I znowu, ale chodzi znowu o język po prostu, bo to mogłaby powstać ta treść i byłoby spoko, tylko mogłoby być, jeżeli chcesz się bardziej ekspresyjnie wyrażać, obawiasz się mody, boisz się próbować nowych rzeczy, nie?
Tak. Tak. Dokładnie. Tak. Dokładnie, nie? Całe życie chodziłaś w spódnicy do łydki, spróbuj tego.
A nie znowu zawstydzać, słuchaj, no nie wyglądaj jak ta podstarzała ciocia z Władysławowa po prostu.
Tak. No. No. No, dokładnie.
Nie obrażając nikogo z Władysławowa oczywiście.
Z Władysława, żeby nie było. <laughs>
Masakra. Mm. Jakie rady dałabyś dziewczynom, które chcą zacząć z ciałoakceptacją? Takie ze dwie chociaż.
Zadawać sobie pytanie, czego ja naprawdę potrzebuję i nie akceptować pierwszej odpowiedzi.
Mhm.
Bo pierwsza odpowiedź, jeżeli jesteś głęboko zanurzona w kulturze diety, to zawsze będzie schudnąć.
Mhm. Mhm.
Czy tam zmienić się, nie? To po co? I po co? I po co? I tak się pytać i pytać, bo my bardzo często jedziemy na autopilocie i w ogóle nie wiemy, czego potrzebujemy. Nie? Wydaje nam się, że potrzebujemy schudnąć, a tak naprawdę potrzebujemy się wysypiać.
Mhm.
Wydaje nam się, że potrzebujemy schudnąć, a tak naprawdę potrzebujemy, żeby nasz stary przejął połowę domowych obowiązków. Wydaje.
Albo pójść na spacer, popatrzeć na drzewa.
Dokładnie, nie? Wydaje nam się, że potrzebujemy schudnąć, a tak naprawdę potrzebujemy mieć uporządkowany dom, bo ten chaos nas doprowadza do furii, nie?
Mhm.
A jak potrzebujemy kontroli, no to się zwracamy w kierunku samej siebie. To by była pierwsza rzecz. Druga rzecz to oczywiście zrób porządek w swoich socjalach.
Mhm.
Sprawdź, kogo obserwujesz i co ci to robi. Tu Marie Kondo sprawdza się idealnie. Lecisz po kolei każde konto. Przynosi radość?
Sprawia radość, czy nie?
Dokładnie. Czy nie sprawia? Jak nie sprawia, to może trzeba wyciszyć.
To do widzenia. Tak.
Nie masz obowiązku obserwowania swoich znajomych, koleżanek. Naprawdę nie musisz tego robić.
Mało tego, ja zawsze mówię, nie masz obowiązku wpuszczać niektórych znajomych rodziny do siebie.
Dokładnie.
Bo jeżeli na przykład pracujesz na swoim Instakoncie, to pytanie, czy mama pracuje z tobą w biurze w twojej korporacji? Nie, mama nie ma tam wstępu.
Nie.
No to na konto też nie musi mieć wstępu.
Dokładnie, jeżeli ci to przeszkadza. Jeżeli z jakiegoś powodu nie chcesz, żeby ktoś pytał, a czemu ty mnie nie obserwujesz, no to słuchajcie, jest cudowna opcja wycisz.
Hmm?
Obserwujesz, wyciszasz, masz z głowy, wszyscy są szczęśliwi.
Tak.
<laughs> A trzecia rzecz, znowu bardzo basic, ubrania.
Mhm.
Nie będziesz w stanie czuć się dobrze w swoim ciele w ubraniach, które są za małe, niewygodne, które cisną, które trzeba ciągle poprawiać. I to nie jest mój wymysł, mamy na to badania.
Mm. Tak.
Mamy te słynne badania dziewczyn, które poproszono o założenie chyba bikini czy tam krótkich spódnic. Grupa kontrolna była w swoich wygodnych ubraniach, a potem robiły proste zadania matematyczne. No i te w tych niewygodnych ubraniach wypadały gorzej na tych testach.
Mhm. Mhm.
No więc zastanów się, ile potencjału i takiego mentalnego ramu tracisz na tym, że siedzisz przez 8 godzin w biurze i ciągle się zastanawiasz, czy ci się koszula nie rozjeżdża na cyckach.
Mhm. Albo że cię pije w spodniach pasek, nie?
Tak, w pas, albo że masz buty na wysokim obcasie i będziesz teraz z nich wylewała krew niczym siostry Kopciuszka.
Mhm. Mhm.
I to nie wymaga wielkich nakładów finansowych. To po prostu wymaga znalezienia na początek dwóch par spodni i dwóch gór.
Mhm. Tak.
I możesz je rotować. A potem powoli, powoli budować sobie taką szafę, która jest twoja, która jest wygodna i która jest w twoim rozmiarze.
Bo naprawdę, jeśli kupiłaś tę kieckę 5 lat temu, już wtedy była za mała, to raczej się w nią nie zmieścisz.
Mhm. I to jest, powiem Ci, jak mi się przytyło w zeszłym roku te 15 kilo i ja miałam dużo za małych rzeczy, no bo wszystkie spodnie musiałam wywalić, nie?
Mhm.
No sporo tych rzeczy było. I miałam przez chwilę taki moment, może ja to schowam do jakiejś tam walizki, nie będę tego trzymać w szafie, ale może to schowam do walizki i po prostu, no przecież no schudnę i tak, no bo ja wiedziałam, że będę brać leki i tak dalej, no schudnę.
Mhm. Aha.
Ale to poleżało, myślę, z miesiąc.
Mhm.
I tak za każdym razem, jak coś otwierałam i widziałam te rzeczy, to one były jak taki, wiesz, flashback z przeszłości.
Mhm.
Wkurzało mnie to, że ja po prostu mówię, wywal to, Kamińska, i tak w 15 minut nie schudniesz, a jak schudniesz, to sobie kupisz nowe spodnie, nic się nie dzieje, nie?
Dokładnie.
I no wywaliłam no z połowy szafy po prostu wszystko, co było za małe.
Mhm.
Teraz też tak mam, że albo jak jest za małe, albo jak jest za duże, takie, że faktycznie już widzę, że mi na dupie wisi wszystko, to też trzeba wywalić, bo to po prostu nie leży.
No, no, no. Tak, tak.
Jakby no nie ma tragedii, nie?
Ja to nazywam to czyszczeniem trupów z szafy, bo jest dokładnie tak, jak mówisz.
Oddaj to.
Otwierasz szafę i widzisz te za małe rzeczy i od razu zaczynasz się do siebie dowalać, nie? I nieważne, że to są za małe szorty z ogólniaka, a ty właśnie kończysz 40 lat.
Tak.
Nie?
Tak, tak, tak.
Bo jest to przekonanie, że ciało kobiety nie może się zmieniać.
To swoją drogą, nie?
Tada!
Kurde, byłaś na bieżąco z tym, jak Wiedźmin czwórka wyszedł ten...
O Jezu, ta dyskusja o Ciri. O matko kochana.
Jezu, ja kocham Wiedźmina. Jak ja zobaczyłam tą dyskusję, to byłam po prostu niesamowite, nie? Że jakby to, że oni się tam nie będą w stanie wczuć w postać kobiety, to jest jedno, to jest w ogóle jedna abstrakcja, ale wiesz, te zarzuty do tego, że Ciri wygląda no po prostu na swój wiek.
Tak, to już, tak. Wiek, tak.
<laughs> Bo miała czerność zmienić rysy twarzy troszeczkę i tak dalej.
Tak, i dorosnąć, nie?
Masakra. Koszmar. I tak samo na przykład Pamela Anderson jest dla mnie takim symbolem w ogóle no, takiego totalnego odklejenia od wszystkich jakichś norm, no bo kobieta, która była seks bombą przez wiele lat, typowo seksualizowaną, kurna playboye, nie playboye, wszystko, a teraz sotę bez makijażu i przeżywa tak naprawdę drugą młodość.
No tak. Mhm. Tak. No. Tak.
A też tyle komentarzy negatywnych na swój temat, co zgarnęła, to się w pale nie mieści.
No tak, oczywiście, oczywiście. Boże, ja dzisiaj widziałam jakąś taką rolkę wybierz, jak chcesz się starzeć. I właśnie gwiazdy po 50. Jakieś takie zestawienia tu z jednej strony Sofia Vergara, a tam z drugiej Renée Zellweger. Z jednej Pamela Anderson, a z drugiej Demi Moore.
Mhm.
Nie?
A może dajmy się starzyć tak, jak będziemy chciały się starzyć generalnie.
Tak. I pamiętajmy o tym, że starzenie się jest przywilejem.
Możemy mieć wybór. <laughs> Tak, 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 tak.
Nie?
Zdecydowanie. Jakie błędy popełniamy najczęściej w tej drodze do ciała akceptacji?
Błędy? Ja chyba nie lubię mówić o błędach. Myślę, że no najtrudniejsze jest, jak wpadamy w tą mentalność wszystko albo nic.
Mhm.
I że stawiamy sobie bardzo wysokie oczekiwania, bo skoro przez 35 lat jechałam po sobie jak po łysej kobyle, to teraz w tydzień stanę się mistrzynią self-love.
Mhm.
No raczej nie. Druga rzecz to myślę taka, że próbujemy to robić w pojedynkę.
Mhm.
I ja wiem, z czego to wynika, no bo bardzo często powiedzenie ludziom, słuchajcie, pracuję nad samoakceptacją, ty im mówisz, pracuję nad samoakceptacją, a oni słyszą, ukrywam się pod płaszczykiem samoakceptacji, bo jestem leniwą bułą. Bo jakoś nam się nie wiem naprawdę, dlaczego ta samoakceptacja kojarzy z lenistwem i nic nie robieniem. Ale dużo łatwiej
Wiesz czemu? Mi się wydaje, że to jest dlatego, że w naszej kulturze jest zaprogramowane, że trzeba nad sobą stać z biczem.
zasuwać. Mhm.
To jeżdżenie po sobie w ramach motywacji, ci nauczyciele, którzy też nas tam karają i robią różne rzeczy.
Tak. Mhm, mhm.
Więc jak ktoś ma taką wizję, że ty się już nie będziesz karać, no to dostaje pierdolca, że w takim układzie twoja produktywność stanie, nie?
Aha. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Znowu kapitalizm. A jeszcze do tego korzenie tego wszystkiego w pańszczyźnie. Dużo łatwiej jest to robić z kimś.
Mhm.
Naprawdę dużo łatwiej jest to robić z kimś, znaleźć sobie jedną osobę, która ma podobnie, a nawet jeśli nie ma podobnie, to będzie cię życzliwie wspierać. Nie?
Mhm.
I tak, to mogę być ja w ramach coachingu, ale to może być przyjaciółka, to może być matka, to może być facet, dziecko, ktokolwiek.
Mhm.
Żeby nie robić tego w pojedynkę.
Super, super. No dobra, to już żeśmy trochę miały, ale jakie największe mity na temat ciało pozytywności chciałabyś obalić albo chciałabyś, żeby zniknęły?
No oczywiście, że ciało pozytywność to promocja otyłości.
Tak.
To jest najbardziej irytujące, bo to jest takie przekonanie, że jak zobaczysz grubą osobę na reklamie, to po prostu natychmiast przybierzesz 40 kilo.
To jest dla mnie, wiesz co, niepojęte po prostu. Jak widziałam te reklamy Nike'a czy jakiejś innej, chyba Nike'a to były reklamy, z osobami właśnie większymi i te wylewające się tam negatywne komentarze.
Tak.
Ja mówię, czy naprawdę nikt nie pomyśli o tym, że może być dziewczyna, która ma ten rozmiar i ona sobie pomyśli, kurde, Nike ma ubrania w moim rozmiarze, to może ja kurde pójdę i kupię i pójdę na tą siłownię, bo myślałam, że oni nie mają takich ubrań, nie?
Dokładnie. No. Dokładnie, dokładnie. I wiesz, to takie przekonanie, że grubość się bierze no właśnie z powietrza i że wystarczy, że popatrzymy na grube osoby i wszyscy odpuścimy kontrolę. Jak odpuścimy kontrolę, to wszyscy będziemy grubi. Nie? To jest ogromny lęk przed tym. Tak jakby Pokazywanie kobiet w ciąży było promowaniem seksu.
<laughs> Tak. Tak. I że od oglądania kobiet w ciąży zachodzi się w ciążę.
Zachodzi się w ciąży.
<laughs>
<laughs> Dobre. To nie jest promocja otyłości, to jest reprezentacja.
Tak.
To jest pokazywanie ludziom, słuchajcie, to jacy jesteście jest okej, bo jest was więcej. W tej chwili, o ile dobrze pamiętam, coś między 3 a 5% ludzi na świecie wygląda tak jak bohaterowie mainstreamu.
Tak.
Nie? Szczupli, biali, młodzi, gładcy, pełnosprawni. Większość świata tak nie wygląda, ale przekaz medialny jest zupełnie inny.
Mało tego, na naszej planecie jest 7% białych ludzi.
No. Dokładnie. A kanon jest jaki jest.
No.
I uważam, że naprawdę wszyscy skorzystamy na tym, jak będzie większa różnorodność, bo może wtedy chłopaki grający w Wiedźmina czwórkę nie będą mieli już problemu z wcieleniem się w żeńską postać.
Tak. Czy są jakieś książki albo podcasty lub osoby, które cię zainspirowały do zmiany myślenia o swoim ciele, albo które chciałabyś polecić po prostu dziewczynom na przykład?
Jest ich mnóstwo.
Jest tego masa na pewno. <laughs>
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. To zacznijmy od książek klasyków. Obsesja piękna, Rena Engeln.
Mhm.
Absolutnie podstawowa rzecz, jak jesteś kobietą albo masz w swoim życiu kobiety, czyli każdy <laughs> powinien to przeczytać.
Mhm.
Bo to jest spojrzenie na to, jak kultura diety krzywdzi kobiety i dziewczynki. Jak obsesja na punkcie tego, jak wyglądamy, odbiera nam kawał życia i sprawczości i czasu i tak dalej.
Mhm.
Jest do tego napisane bardzo przystępnym językiem, są super badania, świetnie się to czyta. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, gdyby ktoś chciał wejść troszeczkę głębiej w temat grubancypacji, no to właśnie książka pod tym tytułem Grubancypacja, Ula Chowaniec, Natalia Skoczylas, pierwsza polska książka na ten temat, wydana dosłownie parę miesięcy temu.
Mhm.
Co za tym idzie też podcast dziewczyn, Grubancypacja, o otyłości bez przepraszania.
Mhm.
Przepraszam, o otyłości, Boże, o grubości bez przepraszania.
Mhm.
Amerykański fantastyczny podcast The Maintenance Phase, prowadzony przez Audrey Gordon i Michaela Hobbsa. No kurde, świetnie się tego słucha.
Mhm.
Bo to jest kultura diety tak naprawdę z bardzo różnych perspektyw. Audrey jest gruba, Michael jest gejem, jest zafiksowany na punkcie statystyki.
Najgorsze połączenie dla zwykłego, białego, heteroseksualnego mężczyzny.
O Jezu, o Jezu, tak. I no cudownie się tego słucha. Co dalej, co dalej, co dalej? Mit urody, jeśli chcemy wejść bardziej w ten taki polityczny kontekst. I wbrew pozorom, Uważam, że Chłopki to jest książka, która super pokazuje, dlaczego my się ciągle do siebie dowalamy, nie potrafimy odpoczywać, mamy wobec siebie tak wygórowane oczekiwania.
Mhm.
No bo nie czarujmy się, większość z nas jednak nie pochodzi z kresowej szlachty, tylko od chłopek. A jeszcze do tego na drugą nóżkę dodałabym pozycję po angielsku Sabriny Strings, Fearing the Black Body. To jest książka o tym, jak rasizm w tej całej opowieści o fatfobii, o naszym lęku przed grubością się miesza.
Ciekawe. To akurat jest mega ciekawy temat.
No. To jest super, super, naprawdę super książka. Pewnie jej nikt nigdy nie przetłumaczy na polski, bo przecież u nas nie ma w ogóle problemu z rasizmem, nie ma czarnych ludzi.
Rasizmem, nie? Mhm.
Aha. I tak, skąd takie myślenie w Polsce, ale bardzo polecam.
Mhm.